Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się w lesie i po prostu patrzyłeś na korę drzew, wzory mchów, kolor grzybów i drobne niuanse ściółki? Ta uważność nie jest tylko estetycznym doświadczeniem, to aktywne ćwiczenie dla Twojego mózgu. Badania z zakresu neurobiologii i psychiatrii pokazują, że głęboka obserwacja naturalnych wzorów i faktur stymuluje neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do adaptacji i tworzenia nowych połączeń nerwowych. Kiedy skupiamy się na strukturach leśnego ekosystemu, aktywujemy korę przedczołową, odpowiedzialną za refleksję, kreatywność i regulację emocji. Co więcej, kolory lasu, nawet te surowe zimowe, gdy brakuje liści, mają terapeutyczne działanie. Udowodniono, że odcienie zieleni, brązu i szarości redukują poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, jednocześnie zwiększając produkcję serotoniny, co pomaga w walce z depresją i lękiem. Deficyt kontaktu z naturą, zwany zespołem niedoboru natury, jest coraz częściej diagnozowany jako przyczyna problemów psychicznych, takich jak chroniczny stres, depresja czy zaburzenia uwagi. Brak relacji z przyrodą prowadzi do deregulacji układu nerwowego, co może skutkować rozdrażnieniem i poczuciem wyobcowania. Wnikliwa obserwacja lasu działa jak medytacja, spowalnia fale mózgowe, aktywuje układ przywspółczulny i pozwala wejść w stan głębokiego relaksu. To jest reset dla umysłu w czasach przeciążenia bodźcami. Następnym razem w lesie po prostu zwolnij, zatrzymaj się. Skup wzrok na fakturach, kolorach i strukturach. Poczuj, jak twój mózg się przebudowuje, a ty wracasz do wewnętrznej równowagi.